Nie no dobra, enough is enough. Podczas ostatniego odcinka o Monday Night Raw pomyliłem nazwę Elimination Chamber z Royal Rumble. Podczas ostatniego odcinka Shortcut o SmackDown powiedziałem, że 4 plus 14 to jest 28. Koniec. To już jest koniec. W tym odcinku nie będzie żadnych botchy. Wszystko powiem jak prawdziwy rasowy wrestlingowy dziennikarz poprawnie. Po prostu pełna profesura. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek WWE Shortcut i dzisiaj porozmawiamy sobie o Monday Night Raw z dnia 7 lutego 2022 roku. Przed rozpoczęciem odcinka serdecznie zachęcam do pozostawienia łapek w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No teraz zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce, którą zaczęliśmy od Alpha Quizu i w czystej teorii mógłbym po kolei mówić, jakie były pytania, jak zawodnicy na nie reagowali, no ale w skrócie powiem, że po prostu wszyscy dobrze się bawili, tam nawet raz Randy zapytał się publiczności, jakie było poprawne pytanie i cały segment był naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Ostatnim pytaniem było, ile gramów ma uncja i powiem wam szczerze, że gdyby ktoś mi zadał to pytanie, to nie miałbym zielonego pojęcia, ale Randy na szczęście znał odpowiedź, a tą odpowiedzią było 28, co przypomniało mi o moim ostatnim botchu podczas odcinka SmackDown. No ale tak, RK Bro wygrywa, to znaczy, że w niedługiej przyszłości dostaną walkę o mistrzostwa Tag Team Raw, więc spoko, Chad się mocno zdenerwował i dostawał ataku serca za każdym razem, kiedy był ten dźwięk złej odpowiedzi, no i potem wyszli sobie Street Profits, którzy cisnęli bekę właśnie z Alpha Academy, a po kilku chwilach od tyłu zaatakował ich Otis i takim sposobem dostaliśmy pierwszą walkę na tygodniówce, czyli Alpha Academy kontra Street Profits. Była naprawdę bardzo spoczko, w sensie nie mam żadnych zarzutów, jeśli chodzi o tą walkę. Chad Gable jest totalnym geniuszem, nie dość, że komedii, to jeszcze w ringu, po prostu dajcie mu wszystkie tytuły naraz, a walka skończyła się w ten sposób, że Chad po wykonaniu ankle locku zapiął roll-up na Angelo Dawkinsie i w taki sposób mistrzowie Tag Team Raw wygrywają, więc przynajmniej mają jakieś momentum przed ich obroną najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu. Potem był całkiem fajny wideo package, jeśli chodzi o historię Lity, a następnie na arenie pojawił się MVP, który zrobił wielkie przywitanie dla Bobby'ego Lashleya. A dlaczego było ono wielkie? Ponieważ byliśmy właśnie w hometownie Bobby'ego. Dostał on naprawdę wielką reakcję, no ale dobra, powiedzmy teraz, o czym panowie rozmawiali. Zaczął MVP, który powiedział, że to wcale nie wina Romana, w sensie to nie zasługa Romana, że Bobby aktualnie jest mistrzem, bo nawet gdyby Tribal Chief się nie pojawił, to i tak Lashley wyszedłby z Royal Rumble jako mistrz WWE. Następnie powiedział, że w zeszłym tygodniu miała być wielka celebracja, ale Pearce wszystko popsuł, ogłaszając Elimination Chamber Match. A następnie powiedział, że Lesnar, my nie mamy do ciebie żadnych problemów, wywalczyłeś swoją walkę na WrestleMania, wygrywając Royal Rumble i propsy dla ciebie.
No ale na Elimination Chamber nie wygrasz, ponieważ Bobby Lashley nadal będzie mistrzem, a następnie mikrofon właśnie wziął mistrz WWE, który zapytał się Lesnara po prostu, kim ty uważasz, że jesteś, przecież nawet nie walczysz na Monday Night Raw, nie zasługujesz na kolejną szansę, no ale niech będzie, powiedzmy, że Pearce dał ci tą szansę, ale pamiętaj, że to nie ja będę zamknięty z tobą, tylko ty będziesz zamknięty ze mną. I ci wszyscy inni zawodnicy naprawdę są dobrzy, jednak on jest potworem i to on wyjdzie z Elimination Chamber jako mistrz i tam potem Brock może sobie iść na Romka na WrestleMania, jemu to nie przeszkadza, ponieważ on będzie bronił swojego tytułu w main evencie WrestleMania, całkiem fajny segmencik. No i już się nie mogę doczekać samej gali Elimination Chamber, z której chyba również zrobimy live reaction, bo jednak tak się potoczyło, że nie jadę na PTW Blackout, więc będę w domu, więc możemy zrobić sobie live reaction, gdzie jednocześnie będziemy sobie oglądać Elimination Chamber i galę od Primetime Wrestling, więc jeśli ktoś nie jedzie na Primetime Wrestling, to może ten czas spędzić z AttitudePolska. Jaya tym razem nie będzie, bo Jay jedzie do Chorzowa, a teraz Championship Contenders Match AJ Styles kontra Damian Priest. Mam jedno pytanie, co z rywalizacją Damian Priest kontra Kevin Owens? Czy przypadkiem jakieś 2 tygodnie temu, czy 3 tygodnie temu Kevin Owens nie przypiął czysto Damiana Priesta i potem nie było dyskwalifikacji podczas ich walki o pas Stanów Zjednoczonych? Nie mam zielonego pojęcia. Za to wiem, że Priest przez ostatnie tygodnie nie jest pokazywany zbyt mocno, ponieważ tak, te parę tygodni temu został przypięty przez Owensa, potem przegrał przez dyskwalifikację, a w tym tygodniu ponownie przegrał po nie najgorszej walce. No końcówka była całkiem ładna, kiedy AJ na początku chciał wykonać Phenomenal Forearm, jednak to skontrował Priest, a następnie wziął rozbieg, który pięknie właśnie AJ skontrował na Phenomenal Forearm i w taki sposób wygrywa i jestem ciekaw, czy ten Championship Contenders Match sprawi, że właśnie pretendentem do Mistrzostwa Stanów Zjednoczonych nie stanie się przypadkiem AJ Styles. Następnie informacja, że w Arabii Saudyjskiej ujrzymy Elimination Chamber Match kobiet i będzie to walka o miano pretendentki do Mistrzostwa Raw kobiet i będzie tam Bianca Belair, Liv Morgan, Doudrop, Rhea Ripley, Nikki Almost a Superhero i jedna zawodniczka, która nie została jeszcze ogłoszona, więc może to jest Bayley, a może Asuka, a może ktoś jeszcze inny. Nie mam zielonego pojęcia, jak na ten moment z tych wszystkich zawodniczek myślę, że największe szanse ma Bianca, ale czy tak będzie, zobaczymy. Potem kolejny segment na zapleczu, gdzie Kevin Owens rozmawiał sobie z Sethem Rollinsem o Elimination Chamber, że no szkoda, że Owensa nie będzie w Elimination Chamber, a potem Owens powiedział, że dzisiaj będzie mieć walkę z Austinem Theory i może jeśli wygra i razem pójdą z Sethem, to może Pearce zmieni decyzję. Czy tak będzie, no to przyjdzie nam to zobaczyć. Następnie Miz TV, którego gościem byli Rey oraz Dominic Mysterio i co ciekawe, razem z Mizem była Maryse, więc przynajmniej to nie był taki jednorazowy powrót tylko na rywalizację z Beth Phoenix i Edge'em, tylko Maryse, jak widać, może będzie pojawiać się regularnie, chociaż nie zdziwię się, jeśli w przyszłym tygodniu znowu Maryse nie będzie.
Ale od początku. Zaczął Rey, który powiedział, że no Miz, ty jesteś oszustem, ponieważ oszukiwałeś podczas ostatniej walki z moim synem, a wtedy Miz odpowiedział, że nie, no ja po prostu jestem mądry, a tak naprawdę to właśnie on został oszukany, ponieważ nie dostał szansy, aby znaleźć się w Elimination Chamber meczu, a wiecie, kto miał taką szansę? Taką szansę miał Rey Mysterio i trochę pocisnął, że tej szansy nie wykorzystał. Następnie powiedział, że no on osiągnął podczas ostatnich lat wiele rzeczy, ale Rey się z tego naśmiewał, na przykład, że no przecież ja pokonałem Drew McIntyre'a, kiedy był niepokonany, a wtedy Rey powiedział, no ale wtedy pomógł ci Bobby Lashley, a potem a byłem mistrzem, on, a no tak, ale byłeś tym mistrzem tylko przez parę tygodni. Następnie Miz miał trochę bólu tyłka z tego, że Rey Mysterio jest gwiazdą okładki WWE 2K22 i że on jest o wiele większą gwiazdą niż Rey, że Maryse jest o wiele większą gwiazdą niż Rey, że to Maryse powinna być na okładce WWE 2K22, a następnie Maryse powiedziała, że Rey może się od niej dużo nauczyć i może zacząć się nazywać Rey Mysterio. No to było złe, tak samo pomyślał Rey Mysterio, a następnie Miz powiedział, że należy mu się szacunek i gdzie jest ten jego szacunek, a potem wstał Dominik i powiedział faktycznie, gdzie jest szacunek, ale gdzie jest szacunek dla mojego ojca, a wtedy mi, o kurde, a się podpaliłeś, może zrobimy sobie rewanż z zeszłego tygodnia, na co Dominik się zgodził i cały ten segment był taki, nie najgorszy, ale nie najlepszy, ale ostatni punchline Miza był po prostu piękny, kiedy powiedział Dominikowi, wiesz co, dopiero teraz zauważyłem, ale jesteś znacznie wyższy od swojego ojca i może faktycznie jesteś synem Ediego. O, Miz, kocham cię, po prostu Miz jest piękny. Ale tak, kolejna walka, The Miz kontra Dominik Mysterio. Nie trwała ona zbyt długo i opierało się to wszystko o to, że na początku Dominik chciał się odbić od linii, jednak wtedy jego nogi złapała Maryse, więc sędzia ją wyrzucił, a następnie to samo chciał zrobić Miz, w sensie odbić się od lin, jednak wtedy jego nogi złapał Rey Mysterio, więc się przewalił, a następnie roll-up Dominika i w taki sposób młody Mysterio wygrywa. Jeśli ten storyline zakończy się w tym momencie, to nie będę mieć do niego żadnych zarzutów, no chyba że jeszcze w przyszłym tygodniu dostaniemy walkę Rey Mysterio kontra The Miz, to również na to nie będę płakać. Kolejna walka Bianca Belair kontra Nikki Almost a Superhero. Była to totalna dominacja Bianki, znaczy no był jeden moment, kiedy Nikki trochę zyskała przewagi, kiedy zaatakowała nogę Bianki i potem właśnie Belair przez całą walkę sprzedawała ten uraz, ale ostatecznie to ona zwyciężyła, wykonując KOD i wygląda całkiem mocno przed walką w Arabii Saudyjskiej. Potem 24/7 Stuff i no co ja mogę powiedzieć, Reggie został sfriendzonowany, ponieważ Dana podziękowała mu za wszystko, co dla niej robi, a następnie pocałowała go w policzek, a następnie powiedziała, że no oni są najlepszymi przyjaciółmi i tymi przyjaciółmi będą na zawsze. Więc no szkoda Reggiego, szkoda Reggiego, tam oczywiście Tozawa, Truth i Tamina cały czas biegają za tym tytułem.
No i zobaczymy, jak dalej to się rozwinie. Potem kolejna walka Kevin Owens kontra Austin Theory. Chyba najlepsza walka na tygodniówce, w sensie trochę podobna do tego, co było w zeszłym tygodniu, jednak wczoraj Austin był zdecydowanie bardziej agresywny. Podczas samej walki zobaczyliśmy kilka ładnych konterek, a końcówka no to czyste chapeau bas, ponieważ na początku Kevin chciał wykonać Swanton Bomb, jednak zostało to skontrowane przez Theory'ego, który następnie chciał wykonać jakąś akcję zza trzeciej liny, jednak to zostało skontrowane w super kick, a następnie stunner i w taki sposób Kanadyjczyk wygrywa. Naprawdę bardzo mi przypadła do gustu ta walka, tylko leciutko szkoda Theory'ego, że jednak traci trochę momentum przed jego walką w Arabii Saudyjskiej. Następnie segment na zapleczu, gdzie Orton mówi Riddle'owi, że ten ma się skupić na jego walce w Arabii Saudyjskiej i że ma się skupić na dzisiejszej walce z Sethem Rollinsem, która będzie w main evencie. Potem promo Lity. I nie wiem, czy do końca zrozumiałem, ale wydawało mi się, że Lita powiedziała, że chciała walki z Becky, ponieważ nie widziała Becky na Royal Rumble. To, że Charlotte była w Royal Rumble meczu, to nic nie znaczy. Teoretycznie mistrzynie nie powinny być w tym Royal Rumble meczu, więc dlaczego narzekasz, że Becky nie było w Royal Rumble meczu? No ale tak, potem wychodzi Becky, która powiedziała, że wychowywała się na Licie i jej podziękowała, bo być może gdyby nie było Lity, to nie byłoby Becky Lynch, ale teraz skoro już jest Becky Lynch, to nie może być Lity i się na nią zdenerwowała, ponieważ musiała poświęcić wszystko, żeby zdobyć tytuł kobiet w WWE, a teraz Lita chce jej to wszystko odebrać. Potem legenda odpowiedziała, że tak naprawdę ona nigdy nie chciała być super gwiazdą, że po prostu fani ją poprowadzili takie typowe babyface'owe promo i powiedziała, że ci ludzie ją pociągną do zwycięstwa podczas Elimination Chamber, gdzie stanie się mistrzynią kobiet Raw, a Becky odpowiedziała, że no dobra, bądź se z ludźmi, ale to będzie jedyna rzecz, którą będziesz miała, a następnie ją zaatakowała i rozpoczął się brawl, gdzie na początku wydawało się, że to Becky go zwycięży, ale ostatecznie Lita wykonuje Twist of Fate, następnie Moonsault i w taki sposób triumfuje, mimo że do Lity kompletnie nic nie mam, ponieważ nie jest na przykład jak Goldberg, który powraca regularnie co pół roku, tak jednak oczywiście podczas gali w Arabii Saudyjskiej będę kibicował Becky Lynch, ponieważ tak. Potem chyba mój ulubiony segment z całej tygodniówki, kiedy Kevin Owens poszedł do biura Sonyi Deville i Adama Pearce'a i powiedział, no widzieliście tą walkę z Austinem Theorym, to co, teraz chyba zostałem dodany do Elimination Chamber. A oni powiedzieli, no nie, to co było w zeszłym tygodniu to już nie może się zmienić, a tak w ogóle Kevin to bardzo możliwe, że nawet nie będzie ciebie na WrestleMania. I wtedy Kevinowi zrobiło się strasznie smutno, powiedział, że nie no, on musi być na WrestleMania, on musi być w Teksasie, nie możecie tego zrobić mi i nie możecie tego zrobić fanom. I naprawdę wydawało się, że mówi to tak naprawdę, ponieważ no wiemy, jaki jest aktualny gimmick Kevina, że on cały czas kłamie, jednak ta jego wypowiedź wydawała mi się bardzo szczera i bardzo mi się podobała. Kolejna walka, Liv Morgan kontra Doudrop. Myślałem, że ta walka będzie krótsza, w sensie myślałem, że to będzie maksymalnie, nie wiem, 3-4 minuty, Doudrop albo Liv wygrają i nie będziemy o tym pamiętać.
Jednak panie dostały całkiem sporo czasu, wykręciły nie najgorszy pojedynek. Doudrop wygrywa, z czego chyba się cieszę, ponieważ to oznacza, że ani Doudrop raczej, ani Liv Morgan nie wygrają Elimination Chamber meczu, ponieważ ostatnio Doudrop walczyła z Becky na Royal Rumble i przegrała, a Liv Morgan skoro przegrała teraz, to raczej nie wygra na Elimination Chamber. Potem ciąg dalszy Alexy Bliss. Ojeny, ojeny, przepraszam, zapomniałem o jednej rzeczy. Kiedy był ten segment z Riddlem i z Ortonem, że Riddle ma się skupić, to była kolejna winietka z Veerem Mahanem. Niech on zadebiutuje w końcu, Jezus Maria WWE, to już przestaje być śmieszne, to już trwa, nie wiem, z 4 miesiące. Just, just stop. Dobra, main event, Seth Rollins kontra Riddle i trochę się zdziwiłem, ponieważ patrzę, zaczyna się walka, a show ma jeszcze jakieś 20 minut, mówię, o kurde, może dostaniemy taki pojedynek, taki wiecie, na poziomie pay-per-view, no jednak nie. I nie chodzi o to, że to, co dostarczyli, było złe, ponieważ panowie naprawdę mają między sobą chemię i dopóki walczyli jeden na jednego, dawali naprawdę fajną walkę. W pewnym momencie nawet się przeraziłem, ponieważ Rollins wykonał buckle bomb na barykadę, no i ja cały czas mam vibesy z SummerSlam 2016, co wiadomo, jak to się wtedy skończyło. Ale tak, w pewnym momencie Riddle otrzymuje trochę przewagi, no i wtedy wychodzi Kevin Owens, który go atakuje, następnie wychodzi Randy Orton, reklama, a po reklamie Seth Rollins i Kevin Owens kontra RK Bro. Bez zarzutów, chociaż chyba wolałbym 20-minutowy pojedynek Riddla z Sethem Rollinsem, ale wiadomo, to jest WWE. Oni nie mogą nam dawać dobrych rzeczy, ale przynajmniej końcówka była nawet ładna i ostatecznie Seth Rollins przypina Riddla, zgarniając zwycięstwo dla swojej drużyny, a potem Kevin Owens otrzymał drugie RKO, ponieważ najpierw otrzymał RKO, kiedy Randy ratował Riddla podczas jego ataku, a teraz otrzymał drugie. I słyszałem jeszcze parę tygodni temu, że miały być plany, że podczas WrestleMania dostaniemy walkę o tytuły Raw Tag Team RK Bro kontra właśnie Seth Rollins i Kevin Owens. Byłaby to całkiem fajna walka, jednak to są na tyle duże gwiazdy, że w sumie nie wiem, czy chciałbym widzieć je w pojedynku o tytuły Raw Tag Team, ale no to wszystko przyjdzie nam zobaczyć. Tak się tygodniówka zakończyła. Było dużo spoko walki, jednak nie było ani jednej walki, ani jednego segmentu, gdzie miałbym takie wow, kurde, to jest coś mega. No i przez to tygodniówce daję ocenę 6 na 10, ponieważ było to dobre show, ale to było po prostu dobre show. W sensie nie wydarzyło się coś znaczącego, nie było coś takiego wow, tylko po prostu było to dobre show z niezłym wrestlingiem. No i to wystarczyło, żeby dostać taką ocenę. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z AttitudePolska. Lajkujcie, subskrybujcie i słyszymy się już wkrótce. Cześć!